Cześć. Witam Cię serdecznie w takiej krótkim, spontanicznym nagraniu. Postanowiłam opowiedzieć Ci, ponieważ pracuję teraz intensywnie już nad tworzeniem materiałów, nagrywałam dzisiaj właśnie indywidualne prognozy numerologiczne na każdy miesiąc. I postanowiłam, że nagram taki krótki film, w którym opowiem Ci, co znajdziesz w prognozie numerologicznej. Ponieważ przygotowałam taką prognozę na 2026 rok, możesz kupić ją w moim sklepie. W tym momencie ona kosztuje 111 zł, link masz w opisie. I no właśnie, po kolei. To, co najważniejsze, co znajdziesz w tej prognozie, to opis wibracji roku 2026, czyli jedynki, tego, co ona daje nam ta jedynka w tym roku, jakie są najważniejsze cechy roku o wibracji 1, jakie może być zastosowanie praktyczne tej jedynki. I to są takie uniwersalne informacje dla każdej liczby drogi życia, tak? Czyli jak w praktyce możesz wykorzystać energię jedynki w swoich planach i działaniach w 2026 roku. Też każda liczba ma swoją ciemną stronę, więc tutaj też będzie taka część w tej ogólnej wibracji pułapki, na które musisz uważać, nie? Czyli tutaj ta jedynka może Ci gdzieś tam swoją nóżkę podstawić albo dołek wykopać. Warto na to mieć to na uwadze, nie tylko jeśli jesteś jedynką, albo nie tylko wtedy, jeżeli Twój rok numerologiczny ma wibrację 1. Bo w takim bardzo ogólnym znaczeniu ta liczba 1 będzie działać na nas wszystkich. I później mamy opis dla każdej drogi życia. Czyli jak masz drogę życia numer 1 o liczbie, o wibracji 1, no to będziesz miała rok numerologiczny o wibracji 2. No i dla Ciebie, dla Twojej drogi życia taki opis też osobny przygotowałam. Co w tym opisie się znajdzie? To będą pliki PDF, gdzie będziesz miała po prostu napisane, będziesz sobie to mogła wydrukować i pobrać, czy tam to będzie plik PDF po prostu. No i będzie taki, to będzie takie, przepraszam, bo się.
To będzie taka krótka ogólna, najpierw krótka ogólna prognoza numerologiczna dla Twojej liczby drogi życia w kontekście Twojego roku numerologicznego, tak? Czyli na przykładzie tej jedynki, czyli jaka jest prognoza numerologiczna dla liczby drogi życia 1, której rok numerologiczny będzie miał wibrację 2. I jaki będzie wpływ na Ciebie konkretnie, na Twoją drogę życia, czy na Twoją liczbę roku numerologicznego, jedynka z wibracji roku tego uniwersalnego, czyli ta uniwersalna wibracja, nie? Jakie praktyczne kroki możesz podjąć, żeby tą wibrację tak dla siebie z korzyścią wykorzystać? Później będzie ta ogólna charakterystyka roku już numerologicznego Twojego konkretnego, czyli dla jedynki będzie to rok numer 2, dla dwójki 3, tak nam to w tym roku po kolei idzie, nie? Czyli jeśli jesteś dwójką, będziesz miała rok 3, do swojej drogi życia po prostu dodajesz liczbę 1 i to jest Twój rok numerologiczny. Jakie są takie najważniejsze też cechy tego roku numerologicznego, na które warto zwrócić uwagę? I wpływ tej Twojej wibracji roku numerologicznego, już tej konkretnej, na Twoje relacje i partnerstwa, też tak dodatkowo na miłość, na pracę i życie zawodowe, na biznes, bo tu będziesz, to jest taka opcja, jeśli nie prowadzisz biznesu, to możesz sobie po prostu to pominąć, na finanse i obfitość i na magię. No pomyślałam, no dobra, jak mamy wiedźmy, no to wiedźmy też muszą wiedzieć, jak ta liczba, jak energia tej liczby z roku numerologicznego będzie wpływać na ich magię. Więc będziesz miała takie też krótkie wstawki na temat magii, jak ta energia magiczna Twoja może się układać, jakie na przykład rytuały będą dla Ciebie bardziej korzystne, nie? To różnie jest, nie? Bo różnie tutaj wpływają, ale taki wpływ tej wibracji numerologicznej na magię będzie. To są dwie rzeczy. Trzecia rzecz, to właśnie dzisiaj nagrywałam, to są indywidualne analizy poszczególnych miesięcy dla każdej drogi życia. Czyli to będzie wideo i tam po prostu miesiąc po miesiącu mówię, jaką masz wibrację i opowiadam, co w takim skrócie, bo to bardzo szczegółowo z takiej dużej też perspektywy czasowej się nie da aż tak tego wyczuć, ale powiem Ci, że to są niesamowite te analizy, które wyszły i to, co się pokazało mi, jakie te nasze miesiące będą.
Także będzie fajnie, będzie fajnie. Właśnie jak energia konkretnego miesiąca, bo to, że mamy rok i mamy wibrację roku, to jedno, ale każdy miesiąc ma swoją osobną energię. I ja tę energię w tych nagraniach tak pokrótce omawiam, pokazuję Ci, na co zwrócić uwagę, czego się ewentualnie wystrzegać, co się tam będzie u Ciebie działo, jaką energię możesz czuć, do czego przestrzeń Cię będzie zapraszać, więc to mamy. Trzecia rzecz. Czwarta rzecz to taką dostaniesz też tabelkę z wyliczeniami na każdy miesiąc. Będziesz tam miała napisane konkretnie, że wrzesień to jest wibracja taka, październik to taka i po kolei, i każdy dzień w miesiącu będziesz miała obliczoną wibrację, więc nie będziesz musiała tego sama liczyć. Ja to już dla Ciebie przygotowałam, tu dostajesz gotowca, możesz z tego korzystać. Dostaniesz też takie już bardziej ogólne opisy właśnie na każdy miesiąc numerologiczny, czyli czego się spodziewać, co tam się może dziać w miesiącu o wibracji 9, żeby to było dla Ciebie takie narzędzie do dalszej pracy, o którym za chwilę Ci powiem. Na każdy miesiąc i na każdy dzień numerologiczny. Po co to? Bo ostatnim elementem prognozy numerologicznej będzie workbook. <laughs> Dużo się już dzisiaj nagadałam, już mój język troszkę mi odmawia posłuszeństwa. Będzie workbook, który będzie tak w zasadzie planerem numerologicznym, z którym będziesz mogła sobie pracować w taki sposób, że jeszcze go tak fizycznie nie stworzyłam, więc on się może delikatnie różnić później od tego, co teraz powiem, ale chcę, żeby to było tak, żebyś na każdy miesiąc miała taki szablon, który będziesz sobie sama uzupełniać, w którym będzie jakby, że ten miesiąc jest moim miesiącem numerologicznym o wibracji i tu sobie uzupełnisz z tej tabelki z wyliczeniami, z liczbami. Co to dla mnie oznacza? Czyli pójdziesz sobie do opisu tego, ja Ci dałam jeszcze całą instrukcję, jak pracować z tym planerem. Do opisu właśnie tego miesiąca, tam będziesz miała też takie wskazówki, co warto zrobić w miesiącu o takiej wibracji, czego się wystrzegać, na co zwrócić uwagę, co Ci będzie sprzyjać, nie? I później możesz też pracować z energią konkretnych dni, bo na każdy dzień będziesz miała wyliczenia, czyli będzie taki planer tygodniowy, poniedziałek, wtorek, środa do niedzieli.
I tam będziesz mogła sobie uzupełnić też z tej tabelki, jaki to jest Twój dzień numerologiczny, zerknąć sobie w opis, co warto, co nie warto tego dnia zrobić, nie? Czyli są takie liczby, które na przykład pomagają robić rzeczy, których nam się zrobić zazwyczaj nie chce i to jest czwórka, więc możesz sobie tam wyhaczyć, gdzie są Twoje czwórki, pozaznaczać ją i jakby zbierać takie rzeczy, których na co dzień tak <laughs> z nimi się dzieje i zostawiać je na ten czwarty dzień, żeby sobie je, czy na czwarty miesiąc, żeby je zrobić, nie? Jak potrzebujesz takiej trochę energii, kreatywności, no to sobie poszukasz trójek, żeby cię tam ta energia trójki doładowała i żebyś mogła puścić wodze fantazji. Jak takiej energii osiągania i takiej też manifestowania, to szukasz ósemki na przykład. To są takie przykłady. To będziesz miała dokładną instrukcję też do tego, jak z tym workbookiem pracować. Kochana. Daję Ci klucze do rozszyfrowania Twojej rzeczywistości. Od Ciebie zależy, czy z nich skorzystasz, czy zechcesz je wziąć i zamiast się siłować i próbować wyważać to, co można otworzyć jednym kliknięciem. Twoja decyzja. Ja Ci to daję, czy Ty zechcesz to przyjąć, to jest jakby Twoje. Ja przyjmuję każdą Twoją decyzję z akceptacją. Dziękuję Ci bardzo. Wiesz, co znajdziesz w prognozie. Nie kupujesz kota w worku. No, zapraszam w takim razie do mojego sklepu. Pa, pa.